No cześć, jestem Neken, no i witam was w kolejnym odcinku z Deltarune. Skończyłem w tym samym miejscu, co w poprzednim filmie, więc możemy lecieć. W poprzednim filmie też tak trochę... O, muszę ściszyć sobie. W poprzednim filmie trochę tak zwaliłem, bo audio mi się nagrywało na tej samej ścieżce, co miałem mikrofon. A co to są za jakieś... Co to jest? Jakoś telepie to się na boki? O co chodzi z tym? O, jakaś dziura jest. It's too dark to see anything. A, tu nic nie ma. No to czyli tam nic nie ma. A co to są za jakieś, nie wiem. A tam pająk był jakiś. It's too dark to see anything. A co to jest? To jest sekta jakaś. Oko jakieś. Wszędzie za ciemno jest. A tu? Tutaj niby jakby była dziura jakaś. Dobra, to lecimy dalej. Z shifta wezmę. To see anything? A z tej strony też. Co to jest? O, zjazd jakiś. A, bo to jest jakiś wodospad. Wszędzie jest za ciemno. Co to jest za jakaś piana? Może się zmywam stąd. Może dołem polecę. A dołem? Jakaś inna piana, ale tu się świeci coś. There is something glowing inside. Take it? No bierzemy. You got the glow shard. A co to jest? Mam jakiś ekwipunek? Pod którym był? Był kiedyś... O kurde, to ja nie chciałem włączyć. Dobra, bo zaraz mi się <laughs> gra wyłączy przez przypadek, to już lepiej, żebym nie klikał nic. Tutaj też nic nie ma. A co to jest? O kurde, ty, strzela to we mnie. Kurde. Uciekam stąd. O, i mam save'a, no i elegancko. Nie no. Weź. Return. O, nie, bo to pod jak przytrzymam chyba escape'a. Czekaj. Is this island? Only eyes blinded by darkness can see the way. O kurde. A tu więcej jest. O co chodzi? Aha. O co chodzi? Sam zrobić. No to jest... O! Otworzyło się. Nie, nie, kompletnie nie wiem, co ja zrobiłem. Kompletnie nie wiem, losowo klikałem. Nie no. Wszędzie jest za ciemno, żeby zobaczyć. No i te bąble jakieś. A co to za piana jest? Mogę do tej piany podejść? O kurde, tą pianę usunąłem. Dobra, no to... Co to by za dziad jakiś? Ty, bo tu jakiś kurde dziad się pojawia. A to jest ta. Back off. Come any closer and I'll... No to jest ona. Chris? Hey, don't scare me like that, Lambas. Unless you want to get cloaking in the face. Anyway, enough screwing around. We gotta find a way out of here.
Dobra. Why is here anyway? It doesn't matter. You got us into this mess. You got us out. A, idziemy. Lead the way, Chris. O, no i lecimy i o to chodzi. Oh my god, never mind. You walk way too slow. No jak? Kurde, na shifcie lecę. Tak, nie może być. Kurde, jak popyla tam. A co to jest? Hey Chris, there is someone up there waving at us. An idea what they want? A faktycznie jest jakiś chłop. Ty, bo są te, jak to się nazywało? Z kart. Takie. Ty. Nawala to do mnie. O kurde. Serduszko. Ale dodżuję. Kurde. Ale movement. Nie no. Dobra, lecę do przodu. O, to było bardzo bliskie, ale ja to na spokojnie. No spokojnie. No jest, łatwiutko. Chris down there. No i lecimy, lecimy do dołu. O kurde, by ty, bo ja slajdy jakieś. O kurde. To jeszcze tu mam robić jakieś te. Dobra, nie wiem, co ja robię, po prostu. O kurde. <laughs> Ja się kręcę. O, ale to było bliskie. No i kurde, udało mi się. Bez żadnych problemów. Dobra, niżej sobie mikrofon dam. No i lecimy w prawą stronę. Co to jest? Jakieś miasto? Ach, you are not dead. Sweet. Dobra. Got any idea what the heck this place is? Me neither. Wonder if there is anyone in that building up there. Nie no, na pewno ktoś musi być, bo to jest kurde miasto. Co jest znak zapytania? It looks like a shop, but the door is locked and no one's inside. A tu sklep jakiś jest? Ten znak zapytania był. It's locked. A tu? To jest miecz jakiś. Mieczowniki. It's locked. A to in? To jest inpost jakiś. Locked. No to idę na górę. O, safe. Dobra. Coś tam mi gadają. A tu miasto, jakiś zamek jest? O kurde. A castle? What the hell is there is a castle inside a supply closet? No, tak wyszło. Welcome, heroes. Who's there? Do not be alarmed. I am not your enemy. Please come forward, both of you. Dobra, idziemy. Co to jest jakiś Assassin's Creed? Welcome, I am the prince of this kingdom. The kingdom of darkness. Chris, Susie, there is a legend in this land. A legend that one day two heroes of light will arrive. And full, co? Fully full the ancient prophecy foretold by time and space. Please, heroes, listen to me tale. No i słuchamy opowieści. Very well then.
Aha, teraz będzie opowieść. Once upon a time, a legend was whispered among shadows. It was a legend of hope. It was a legend of dreams. It was a legend of light. It was a legend of dark. This is the legend of Deltarune. For millennia, light and dark have lived, bringing peace to the world. But if this harmony were to shatter, a terrible calamity will occur. The sky will run black with the terror, and the land will crack with fear. A tu już nie jest ciemno tam? Przez to? Then her heart pounding. Dobra, dalej. The earth will draw her final breath. Only then, shining with hope, three heroes appear at world's edge. A human, a monster, and a prince from the dark. Only they can seal the fountains. A to jest ten cały Deltarune tam. And banish the angels heaven. Only then will balance be restored, and the world saved from destruction. Today, the Fountain of Darkness. A to jest ten zamek. The geysers that gives this land form. To jest ten zamek właśnie. Stands tall at the center of the kingdom. But recently another fountain has appeared on the horizon. A faktycznie jest tam. And with it, the balance of light and dark begins to shift. I to jest koniec tej opowieści? Tak. Kris, Susie, thank you for listening to my long tale. I deeply believe you two are the heroes of the legend. To o nas była ta opowieść. W sumie to mogłem po kształcie ten monster poznać. Ale coś tam ta osoba powiedziała za kapturze na Assassin's Creed. If you have the courage to save the world. Delta Warriors, please won't you accept your destiny? Ach, no. <laughs> No i nie ma. Koniec. What? Me, some kind of hero or something? You've got the wrong person. No i nie ma. Koniec. Świat się skończy, wszystko się zapadnie. <laughs> But Susie, without you, the world will... So what? If the world gets destroyed, it's no one... It's no... Co? None of my damned business. Might even be kind of fun, honestly.
<laughs> Anyway, Chris. <laughs> If you wanna play pretend with this weirdo, stick around. I am going to find a way out of here. Susie, wait. O kurde. To jest dźwięk z Robloxa, tej bomby. O nie, to jest ten, dziad jakiś. The heroes are already running away. And they didn't even know I was here. My dad's gonna make me son of the month. What the hell are you? I am the bad guy. You clowns want to steal our dark fountain. O nie, bo to jest ta sama czcionka, co tam mówili o tych legendach. <laughs> And see picturing you guys as clones. Save the world from eternal darkness? Ech. Don't try to deny it. We both know you're going east. It's your only way home. But I'll Lancer won't let you go there. That's Lancer, dobra. And I've got a flawless two steps plan to ensure it. Step 1. I trash you. Step 2. You lose. Nice plan, kid. Really? <laughs> Jaka pochwała. Yes, really. Mind if you use it on you <laughs> instead? O kurde. Ty, bo to bijatyka jest. O kurde, bitwa. Bijemy się. O kurde, nie trafiłem w tamto. Co ci się odwala? Hal close this by is threat. O kurde. Ja się nie spodziewałem, że już bitka jest. Akt? Nie no, bijemy się do końca. O kurde, nie trafiłem. To ci się odwala. I love to get rushed, but just kidding. That's... Czekaj, TTP to co to jest? O kurde. Ty, ale ja robię te. Dodge. O kurde, nie! Ja nie chciałem. Nie chciałem tarczy. So that you guys doing after this? Czy ja mam tarczę teraz? To nie powinien nic zrobić? Ale on ma taką... No, kurde, nie trafiłem ani razu. I on padł. You won. Got 0 XP and 36 D? A co to jest to? To jest chyba waluta. Are you two okay? Allow me to introduce myself more properly. I am. This, can you take off that hood? No to jest ten. Assassin's Creed. <laughs> I can barely hear you under there. I am alright. A kurde. Co to jest? Hello everyone, I am Razer. Chris, Susie, this event so wonderful to meet you. I am certain we're going to become a great friends and best way to live is this, right? Yes, that's where we'll got it. See you at school, Chris. A, nic nie ma, koniec. I suppose it's just the two of us then. No to w dwójkę lecimy. Świat ochronić. Chris, I am Prince, but I am currently don't have any subjects. I have been waiting along here.
My whole life for you to arrive. No i nie ma. Przyszła sobie i poszła. No proste. So, I'm really happy to meet you. I hope we can be good friends, Chris. Let's try to find Susie. She must be to the southeast. You can lead the way, Chris. Dobra, ja chcę tu wejść najpierw. Hey, Chris, I'm really thinking we should catch up with Susie. We can come back here after our adventure over. And then I can bake you a yummy cake. Super, ciasto będzie. To jest najlepsza rzecz, jaka jest. Nieważne, że świat się wali, pali. Nie, trzeba ciasto zjeść. Dobra. The Lonely Prince is now your ally. The power of Fluffy Boys shines within you. Co to jest? Co to jest? Kurde, nie tu chciałem. A bo tu z komina jakoś leci. Co to jest? Nie wiem. Mogę wejść tu do środka? Nie, nie mogę. No to czyli w prawo. Dobra, lecimy. O, oh Chris, is the training dummy I made. Now seems like a great chance to prepare you for the enemy. Would you like me to teach how to fight? Yes, don't? Nie, no ja umiem. Right, you already found Lancer, didn't you? I was so excited to teach you, but I absolutely blanked. But I am, just in case you forgot anything. Here, I made a manual for you and Susie. Press C to open the menu and use it. O, you got the manual, dobra, C. O kurde, menu. Co to jest? Aha. Co to się dzieje? Jak to cofnąć? Pod jakim klawiszem mogę cofać? A, pod shiftem, dobra. Mam item. To jest manual, ale nie potrzebuję żadnych manualsów. Ja jestem wprawiony w boju. Dobra, można atakować. I z zasadami. Aha. Myślałem, że to jakaś walka będzie. Czy coś w tym stylu? Nie wiem. O, to są drzwi jakieś. Oh my, the great door is opened? No wonder Lancer was able to come through. Chris, once we pass through this door, our adventure will really begin. A journey foretold exactly by the prophecy. But Chris, I believe your choices are important too. This world is full of all kinds of people, Chris. In the end, how we treat them makes all the difference. So let's try our best to get by without fighting. If we can manage to do that, I believe this tale may have a happy ending. Otherwise, I fear that you may not find the result favorable. No, I am sorry. Is that too much for to ask? I can't handle. Oczywiście, na chillku. Chris, I know you were a hero the moment I saw you. Let's try our best, alright? Dobra, lecimy.
A kurde, zamknęło się. No to już nie ma odwrotu. Ale muzyka. The door closed behind you, your adventure will truly begin. The power of adventure shines between you. Dobra, super, cieszę się. Co to jest za miejsce? Aha. The Fields of Hopes and Dreams. Ale muza leci. Enemies ahead, you are gonna die. O kurde, przeciwnicy są. A faktycznie, ty! O kurde. No to bijemy się. Lecimy. Pyk. O kurde, ale żem ja nie trafił. Long live the guys who pays us. A, bo to jest takie. O kurde, wyrwałem. Ale to mam chyba jakąś ochronę, czy o co chodzi? O, idealnie weszło raz. You won, got 0 XP. Nie, na serio? Czemu nie mam expa? A co to jest? If you're reading this, I guess you are dead. <laughs> Ten Lancer pisze. Dobra, lecimy, lecimy. O, to faktycznie on tu jest. Dobra, idę go pobić. If it isn't my two favorite people. Psyche, you guys aren't even in my top 5. Lancer, where is Susie? You mean the purple girl? You fools, you are too late to stop me. What did you do? It was so simple. She beat me up, so I ran away. <laughs> That's a bit anticlimactic. <laughs> Dobra, co to pisze? Hey, don't read this sign, it was a work in progress. Dobra, na dół czy w prawo? Idę na dół. A to jest jakieś magiczne drzewo. I tabliczka. These types of trees don't contain any item that heals you. Whatever you do, don't shake the tree and use C to open your menu. You got this? Lancer. Dobra. There is a two objects hanging in the tree. Take one? Oczywiście. I mam kolejny. Biorę. A i nothing. To i teraz item. I mam Dark Candy. Jak to się cofało? A, pod shiftem. Pod prawym shiftem, dobra. Czy teraz lecimy w prawą stronę? Okay, if you head that way, my troops will trash you. Is that a threat? I prefer to think of it as an invitation. Dobra, lecimy dalej, nieważne. Faktycznie ten się pojawił. Dobra, walka, walka. Z ten. Kurde, nie trafiłem. I'm just a normal person. Super. Dobra, kurde. A, dostałem.
A, weszło! Dwa razy idealnie. I'm just a normal person. Super, cieszę się. Kurde, ale dodżuję to. Dobra. Pyk, pyk. Kurde, nie trafiłem aż tak dobrze, ale udało się. 70 aż tych dostałem. Ale mu zagra. Ty, co to jest? Cop Doritos. Co mu się tu stało? The remains of the cake are still smoldering. Take a piece? Oczywiście. The broken cake was added to your key items? Jakie items? Czego? Nie, faktycznie. Co to jest? It can be used to make calls? It's ready to call on the cell phone. Co jest za dźwięk? No, w Windowsa wywaliło. But it doesn't seem to be working. Mama Bia, I am Top Chef. My latest cake worked me to exhaustion. So I took a little nap, but Mama mia, a scary noise woke me up. A beast was hunched off the table, eating the cake like an animal. O, to jest o tej. I spit side it with water, and I hissed and ran off. But my wonderful cake is... Chris, that sounds like Susie. We must be going the right way. Let's try to keep her out of any more trouble. Dobra, idziemy. No i kolejny ten... Dobra, rozwalamy oponenta. Pyk. Kurde, nie trafiłem w żadnym sposobie. Jest ten person. Co jest za jakieś kurde? Co tu się dzieje? O kurde, ale to komba się robi jakieś. Dobra, jest dobrze. Ale nie trafiłem niczym. To jakieś serce jest. O kurde, nie spodziewałem się tego. Pyk. Dobra, idealnie weszło. I padli wszyscy. 68 jakichś punktów dostałem. Oj, kolejne drzewo, a te drzewo? Nie, te drzewo jest inne. Z tego mogę brać. Tak? I jeszcze jedno. Okej, już mam. A to co to jest? Check the clock. In order to solve this puzzle, you'll have to hurry. Kurde. O, ej, faktycznie to zadziałało. Ja spodziewałem się, że za pierwszym razem mi się uda. No i co? Już 21 minut wideo jest, więc ja zapisuję grę i dalsza część w kolejnym filmie, więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.